Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Alan Wake. Okej, używamy kolejki, jak pamiętacie, ostatnio tutaj skończyliśmy, dokładnie przy tej lampie. No a tymczasem, o nie, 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 Alan, wracaj! Ja pierdzielę, <laughs> ale by był fail na początku odcinka, jakby mnie ten wagonik walnął. Znaczy wagonik, ta kolejka. <laughs> Bo chciałem się tam ustawić, ale nie pomyślałem, że przecież to tu wjeżdża, bo to jest ta metalowa. Prawda, tutaj taki metalowy próg, nie? Dobra. Używajmy sobie guziczka. Co tu jest napisane? Please keep doors closed. Czyli prosimy trzymać drzwi zamknięte. Co jest? Oh shit, niedobrze. Oj cholera, niedobrze jest. O kurde. Ale chyba pojedziemy dalej, nie? Wow. O ja pierdzielę, nie mogę obrócić kamery w ogóle. Wow. Dzień dobry. O shit.
Come on, we gotta get moving. More of them coming. That flashlight's kid stuff. The flares will keep the bastards away.
Okej, dostaliśmy rację od typa, ale kim on jest właściwie?
You can see them too?
Hell, of course I see them. Come on, we gotta move.
Why?
<laughs> Because that's the way the story goes.
Yeah, but I lost my gun back there.
Let's move! Oh, I've got a gun. Just keep that light steady on him.
It took a moment, but then I recognized him.
Mhm.
He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper.
To nieźle.
Come on, Wake! You better keep up.
Właśnie też mi się tak kurde wydawało, że to on jest porywaczem. Łe! No i będziemy mieli tutaj małą współpracę, tak? Ja mu będę oświetlać.
That's what I got for you!
No kurde, koleś celuj lepiej trochę. Co za łeb. Dobra. Dawaj no, rozwalaj go. Nie wiem, czemu muszę dalej świecić, żeby on w tego typa celował. Ale u kolesia z celnością jest tragicznie, muszę przyznać. No patrzcie, jak on...
Filthy monster! Stop fighting me!
Ja pierdzielę, gościu, weź może trochę lepiej strzelaj, co? Bo mówię, że latarka jest dla leszcza, ty jesteś jakimś leszczem, nie? <laughs> Strzelasz tragicznie. Gorzej ode mnie. No dobra, idźmy z tym porywaczem. Wow. Uważajmy też, żeby nic mu się nie stało, jakkolwiek to brzmi, no ale wiadomo, on coś wie o Alice, tak, więc lepiej, żeby nic mu się nie stało, bo inaczej się... Gościu, to jest kolejny! Bo inaczej się nie dowiemy, co właśnie z Alice.
Like that, boy?
Huh?
Chłopie, no bez kitu strzelaj dokładniej, bo to jest jakaś porażka, co ty robisz, nie?
Get some!
Wow! Ładnie.
Yeah! That's right! Lover's Peak.
Kurde, niestety.
Right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off.
Ej, no nie ma żadnej broni. Kurde, no dobra.
Give me the gun.
<laughs> Yeah, no can do, Wake.
Are you kidding? Give me the gun!
No time for back talk. Hold them off, damn it!
To nieźle. No dobra, czyli tak, jak przytrzymam scroll, to użyję racy. No i kurde, on będzie otwierał tą bramę. Lepiej jakby oni się zebrali w jakimś jednym punkcie.
Just a little longer. Scare them off.
Dobra, zrobię może tak. Rzućmy tą racę tutaj. Okej.
Get some light on those bastards. That'll keep them off us.
Dobra. Oni teraz nie podejdą, bo się boją, także nie musimy się bać.
Just a little longer. I almost got it.
Dobra, rzućmy jeszcze jedną flarę.
Okay, it's open, Wake. Move it or lose it.
Dobra, to biegniemy w takim razie. Okej. Na szczęście nie było tutaj jakoś trudno.
Die already, die! Stop moving!
Kurde, gościu, dawaj tutaj. Zlej ich, mamy tu światło, tak, więc nie musimy się nimi...
Oh, you feeling better now, Wake? All cozy and safe.
Kurde, nie denerwuj mnie. Pierdziele, porwał Alice i jeszcze się z nami bawi, no.
Better get ready. They'll be on us soon.
No ale wiadomo, że nie da nam broni, no bo przecież możemy go zaatakować, nie? Także no jest to logiczne z jego strony, że on tej broni nie daje, ale kurczę, no trochę mnie to niepokoi. Ta cała sytuacja.
This is it, Wake. The last stand. There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming.
No ale daj tą broń cholerną.
Give me the goddamn gun! They're coming!
No właśnie.
That's not how this goes. Get with the program, Wake.
Ty debilu! Wow, co to było? Nie wiem czemu Alan nie chciał mi... A i świetnie, dobrze jest. Gościu, strzelaj może w tych, którzy już nie są...
That's what I got for you.
Którzy nie są już w mroku. Ja pierdzielę, ten... Irytuje mnie ten porywacz, nie? Patrz, no... Kurde, skubany w ogóle strzelać nie umie, no. Co za łeb. Jak my tu przez niego zginiemy. Kurde, czekajcie. Przede wszystkim nie dać sobie zrobić pleców, to jest najgorsze. Na razie flar nie używajmy, skoro nie ma takiej potrzeby. Dobra, ładnie.
You like that, boy? Huh?
No weź go zabij, ja pierdzielę.
Piece of cake, Wake.
Naprawdę mnie ten koleś drażni, nie? On tak ciotowato strzela, że to jest masakra. Wow, wow, wow. Ostrożnie. O ja pierdzielę, a tu jest jeszcze ten.
Dobra, zużyjmy baterię. To już jest taka sytuacja kryzysowa. Także tutaj się o te baterie nie bójmy. Dobra, oni już mroku nie mają, także... Wow! To jest żart jakiś. Jak mnie ten porywacz irytuje, no zabij ich, idioto! Ja pierdzielę. Dobra. Okej. Rzucamy te flary, żeby oni do mnie nie podeszli. Okej, tego chyba... Nie, nie zabił go. No typie! Dawaj tego, dawaj tego typa. No. Wow. Niedobrze jest, niedobrze jest. Na szczęście ich to oślepia. Na jakąś chwilę. Ta latarka. Dobra, ładnie. Powiedzcie, że to już koniec. To koniec już? Tak, dobra.
Let's cut the act now. Where's my wife?
I knew you were going to say that. I read it all before. You're a hell of a writer. Congratulations. You're going to bring about something glorious and terrible once we get you some proper editorial control.
What the hell are you talking about? Where's Alice?
I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad.
You touch her and I'll...
O kurde. Alan, nie działaj tak pochopnie. O tak. No co, teraz uciekasz, leszczu? <laughs> Jeszcze zobaczymy, kurde. Frajerze.
You're gonna give me the manuscript or you'll be sorry.
No! Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here!
Tu nic nie ma. Dobra, wydostajemy się z tego lasu, bo niestety spadliśmy.
He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move.
No właśnie, my nie mamy żadnego, kurczę, maszynopisu. Tu jest też cały problem, że nawet jakbyśmy bardzo chcieli, to nie mamy mu czego oddać. Ale poznaliśmy jakby nową mechanikę w grze, mamy te flary. I to nie takie, że wiecie, z rakietnicy te flary wystrzeliwujemy, tylko możemy rzucać nimi tak pod siebie. Dzięki czemu przeciwnicy do nas nie podejdą i mamy trochę luzu. Także to się na pewno przyda w późniejszych etapach. No teraz to jest jeszcze tak w miarę luźne, ja zginąłem, bo kurde ten kretyn nie umiał strzelać. Zupełnie.
Okej. Co to jest? Niedźwiedzica. No dobra. Zostawmy to. Tu może coś leży? Niekoniecznie. Dobra. Jestem ciekaw, czy tą niedźwiedzicę da się może rozbroić. Kurde, wolę w to nie Dobra, zostawmy to. I tu w ogóle cień widziałem. Także coś czuję, że zaraz mi zza rogu jakiś wyskoczy. Kolejna niedźwiedzica. Dobrze, że one się tak świecą. Dzięki czemu nie wpadnę w to. Raczej. <laughs> Tak bym się chciał jeszcze rozejrzeć, czy jest to coś ciekawego może. Ale chyba nie ma tu nic. Tam już mrok jest za dużo, żeby w to wejść. No dobra, to wracamy. Skoro nic nie ma, to wracamy, panie Jacku. Dobra. Pusto, pusto. Dobra, to lecimy tam. Wow, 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 ile tego tutaj? Co tutaj tych niedźwiedzic? Ja pierdzielę. Dobrze pamiętam, nie? Że to się niedźwiedzica nazywa. Chyba ta. Na polowaniu to ja się zbytnio <laughs> nie znam, ale z tego co pamiętam, to właśnie nazywa się to niedźwiedzica. To mamy jakąś chatę. Jestem tylko ciekaw. Nie no, chata nasza z Berym to nie jest. Maszynopis jeszcze, ale to zabrałem, więc... Mi się jakieś światło świeci. O, co tu? A nie, to liście. <laughs> Myślałem, że to jakiś podejrzany rysuneczek. Ale nie. No dobra, to lecimy po tej kładce. Po tej kłodzie właściwie. Kładka to może być z desek. <laughs> Tu mamy drewno surowe, czyli kłoda. Dobra. No okej. Save poincik. No i dobra, no w lesie wydaje się być strasznie pusto. O! Nic nie mówiłem. Wow! W ostatniej chwili go zauważyłem. Dobra, ostrożnie, tu jeszcze jeden. Okej, chyba po walce, skoro gra spowolniła. Nic tu więcej nie ma chyba. Tu się coś świeciło? Nie, miałem takie wrażenie, dobra. Dobra, to spróbujmy się z tego lasu wydostać w dalszym ciągu. Dum, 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 dum. Wow, co jest? Łopętane jakieś. Co? Łe! Jak się żem wystraszył typa. Kurde. No ale szybciej to przeładowuj. Okej, ładnie. Dobra. Tu nic ciekawego. Nie, widzę, że ta przestrzeń jest dosyć zamknięta. Nie ma tu jakoś sporo miejsca na eksplorację.
Nie ma też żadnych strzałek, które by podpowiadały. No nic tu nie ma właściwie. Chyba nie ma co tu eksplorować w zasadzie. No, tam już jest mrok, dobra. Chociaż nie ukrywam, że chciałbym do jakiegoś światła dojść. Bo tak, kurcia, trochę, no, dawno nie było jakiegoś takiego światełka. A, tu nic nie ma. Łe! Ożeż ty. O kurde, jeszcze ten mały jest. Flara. Dawaj go, dobrze. Nie ma rzucania toporem, synu. <laughs> Dobra. Amunicja do rewolweru, super. Okej, uruchommy ten generator. Dobra. No i super, możemy się podleczyć. Także skorzystajmy z tego. O, bateria jeszcze. Jakby mam inną baterię, byłaby lipa. Ale mój sąsiad kichnął za ścianą, jestem ciekaw, czy to słyszeliście. <laughs> Byłoby śmiesznie w sumie, jakby to było słychać na odcinku. Takie wiecie, takie łopsik! Dobra, nic nie ma. Maszynopis, ale to... <gasps> Strzelbunia! A nie, karabin myśliwski. Okej, to jest jeszcze coś innego. Spoko. Myślę, że przyda się. In future. Tu coś mamy? Nie, chyba nie. No nic tu nie ma, dobra. To jeszcze raz pod światełko. Dobra. No i możemy lecieć. Dum, dum. Nie wiem, czy używać tego karabinu. Trochę mi chyba szkoda ammo, wiecie. Może sobie wezmę ten rewolwer, nie wiem. Dobra, tu pewnie jak zeskoczę, napadną mnie przeciwnicy, to jest niemalże pewne. O, co jest?
I had heard the plane fall.
Wow!
It made no sense. It was clear that it had just fallen here, but it was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine.
Holy shit. To nieźle. Tu jakaś raca jeszcze leży, super. Ile mamy tych rac? 8. No to dobra, dobra ilość. Tu strzałeczka. Kurde, boję się, że zaraz coś na mnie wyskoczy, no. Gdzie ona mnie prowadzi? Jakby do samolotu chyba. No, do samolotu mnie to prowadzi. Zobaczmy. Wow. Zadało mi to coś? Może teraz z tamtej strony coś. Nie, niekoniecznie. Au. Zastanawiam się, gdzie ta strzałka mogła mnie prowadzić. Chyba że po tym?
O, tutaj jakby? O, jest faktycznie, dobra, mamy to. I co mi, skrzynko, zaoferujesz? Dwie race, spoko. Przygarnę z chęcią. Dobra, możemy zeskoczyć chyba na dół. A jak my się z tego lasu wydostaniemy? W ogóle chyba... Aha, ja poszedłem w zupełnie inną stronę niż powinienem iść. <laughs> Okej. Aha, bo my tu musimy jakoś... Ej, what? To gdzie ja mam iść w takim razie? A tam, dobra! Ja muszę iść tutaj. Tu, gdzie tą racę zebrałem. <laughs> Myślałem, że tu przejścia nie ma. A tu jest faktycznie przejście, dobra. Nawet mieliśmy tędy iść. I tym razem tam, dobra. Wow, wow, wow. Wiecie co, czekajcie, ja zrobię jakieś taktyczne uniki tutaj. Wow! Dobra, może skorzystajmy z tego karabinu. Pokażę wam, jak on działa. Dobra. Muszę trochę częściej tych baterii zużywać, bo kurczę, ja tak mega oszczędzam, a i tak mam 15. <laughs> Także no to i tak jest dużo, nie? O, plecy. Dobra, ładnie. Amunicja zużyta. Trudno. Dawajmy z tym generatorem. Siup. Siup, okej. Dobra. Save poincik, super. Ej, co my tu jeszcze mamy? Amunicja do rewolweru, super. I do karabinu myśliwskiego. Dobra, to wiecie co? To w takim razie sobie poużywamy go jeszcze. Skoro podnieśliśmy ammo, to czemu nie? Mam tylko nadzieję, że wiecie co, nie natkniemy się na jakiegoś cięższego przeciwnika po drodze. Takiego, na którego by się ten karabin myśliwski przydał. <laughs> Będę musiał w niego naparzać rewolwerem pół godziny, ale mam nadzieję, że tak nie będzie mimo wszystko. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Tędy chyba muszę iść bardziej. Bardziej po tym boczku. No chyba do tego domu musimy się dostać, co? Bo to nie jest raczej ta chata, którą wynajmujemy z Berem. Nie, to raczej nie jest to. Chociaż według radaru ja tam powinienem się udać. No nie wiem. Tam raczej nie pójdę. No to nie wiem, to jest ta chata, którą my wynajmujemy? Wow. Ostrożnie. Żeby nie oberwać jakimś toporem. Wow. Cholera, bateria. O, achievement dostałem. Sezon polowań na opętanych. <laughs> Okej. Czyli widzicie, dużo rzeczy w tej grze nie odkryłem, skoro po pierwszym podejściu. Znaczy po jednym podejściu jeszcze zbieram achievementy jakieś. Jestem ciekaw za co to, ale to już sobie sprawdzę poza nagraniem może. Żeby was tu nie zanudzać jakimiś achievementami. Podejrzewam, że chodzi o zabójstwa z karabinu myśliwskiego.
Tak mi się wydaje. Punkt zapisu i teraz tak, tu mamy drabinę. Tak się zastanawiam, czy iść tutaj, czy może tam coś jest ciekawego? Nie wiem, zobaczmy na górze. Chociaż wydaje mi się, że ja na górę mam iść. Łe, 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 niedobrze. O shit, o shit. O shit. Dobra, no, zostawmy to na razie. Spróbujmy może najpierw... Aha, tu w ogóle przejścia nie ma, dobra. No, czyli na górę młyna, dobra, czyli tak czy siak muszę iść tędy. Okej, a myślałem, że coś z tamtej strony ciekawego będzie, no ale widzę, że nie. No dobra. W takim razie lećmy tutaj. Może przebiegnijmy w miarę szybko. Łe. Dobra, to było dobre, to było dobre. To się udało. Nie, Alan! Jen, jak on by mi tam spadł, to był taki fail. Dobra. Co jest? Aha. Możemy jeszcze wypalać ten mrok na podłodze. Amunicja do rewolweru. Aha, mam maksa, dobra. 42 to jest maksymalna ilość. Muszę zapamiętać. Mamy maszynopis na górze. Teraz tak, mamy dotrzeć na górę tego młyna. Myślicie, że ja tam doskoczę? Nie, nie ma opcji. <laughs> Dobra. Tutaj chyba nic. Dobra, to ewidentnie chyba tędy muszę iść, co? Albo i nie. Holy shit, gdzie ja mam iść? Au! Naprawdę mi to zadaje obrażenia! Ała! <laughs> Co za idiotyzm. Dobra. Gdzie ja mam iść w tym momencie, to jest pytanie. Nie, no ewidentnie muszę iść tu. Na górę. Czekajcie. A jakby tą windą pojechać, jeśli w ogóle da się? Wait a minute. Można? Halo? Nie, no nie działa. Znaczy, żeby jakaś grubsza zagadka się szykowała. Mam nadzieję, że nie, <laughs> bo nagrywam to dosyć późno. I nie chce mi się tu kminić nad zagadkami, czekaj. Nie no to... Nie ma tu raczej nic zagadkowego chyba. O kurde, no z tym nic nie mogę zrobić. Tutaj no to co? No to też tu nic nie zrobię, tak? No to jest jakieś takie miejsce tylko z kartką z maszynopisu. O kurde. Ej, to co ja mam teraz zrobić? Aha! Dobra. <laughs> Jaki jestem głupi czasami. Dobra. Już to było takie proste, no. O nie, muszę doskoczyć.
Okej, <laughs> mamy to. Dobra. To było takie proste, ja się tyle pierdzielę z tym. Panie Mroku, proszę znikać. Tu jeszcze mamy racę, super. Rac chyba mamy nieograniczoną ilość. Już mamy 12, także dobrze. <laughs> Ja tak wszystko oszczędzam. Wiecie co, ja powinienem chyba tą grę odpalić na hardzie. Na ten let's play, żeby właśnie czuć trochę taką presję, że mam faktycznie mało tych rzeczy w ekwipunku. No teraz to ja się, wiecie, czuję tak na luźnej gumie. <laughs> Okej, proszę mnie nie straszyć. Dobra, tu nic, nic, no dobra, to idziemy tutaj. Jedyna droga do celu. No i dobra, dalej. The Darkness, co tam było napisane? Uwaga na spróchniałe drzewa. Nie, to raczej nie było tam napisane. Giń, pomiocie! Czy ja zużyłem dwie baterie? Czy ja zużyłem naprawdę dwie baterie? Bo wcisnąłem dwa razy Q. Co za idiota. The darkness wears her face. Czyli ciemność, właściwie mrok nosi jej twarz. Cokolwiek to znaczy. Nie wiem, pewnie się dowiemy z czasem. Może chodzi o Alice, a może o tą kobietę. A ciulwi! Dobra, mamy karabin myśliwski. Przeładujmy. W sumie mogłem iść po ten karabin, kiedy się biłem z tym gościem, ale nie wiedziałem, że on tu jest, więc... Ale zużyłem dwie baterie, ale się wkurzyłem trochę na siebie w tym momencie. No przez to, że wiecie, spamiłem Q, to Alan mi włożył dwie baterie zamiast jednej. God damn it. No trudno. Dobra. Wow, duże pole, ciemne pole. <laughs> Jakby w tej grze było jasno kiedykolwiek. A co jest tutaj? Tak mnie to zastanawia. Tu chyba nic nie ma z tego, co widzę. Myślałem, że to jest jakieś przejście, ale nie. Przejścia nie ma. Ale dwie baterie podniosłem, także odzyskałem te, które niepotrzebnie zużyłem. Także dobrze. No dobra, to łe, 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 łe. Łożysz ty. Kolejny drwal. Uwaga, bo wiedziałem, że ta beczka mnie ciapnie, nie, znaczy ciapnie, capnie. Chciałem powiedzieć, o kurde, dwóch aż. Może wy skubańcy. Ten jakiś furii dostał, co jest? Wow. Dawaj go, Alan. Nie. Dobra. Okej, mamy to. Mamy jeden, kurde, mocny ten karabin, ale strasznie wolny, to mi się nie podoba. On jest właśnie mocny, ale kurczę, strasznie wolny. No to jest niedobre, niedobre. Nie lubię wolnych broni. No ale cóż. Nie można mieć wszystkiego, tak? Zazwyczaj jak coś jest mocne, to jest dosyć wolne. <laughs> Tak jak w bijatykach mamy też na przykład pokroju Mortal Kombat mamy mocne kombosy, ale one wymagają o wiele dłuższego czasu przygotowania, nie? Na przykładowo postać się ładuje do ataku. Osit, co jest? Drzewo, <laughs> okej.
Pewnie z tej bramy wyjdzie. Czy on jest piłą łańcuchową? O fuck. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Wiecie co, ja może spróbuję w ten sposób. Dobra. Tego tam ciecia zdejmę. Tego jak najszybciej oślepiajmy. Kurde. Ja chciałem, żeby on do mnie podszedł, bo wtedy mu rzucę... O właśnie, racę. Ale go długo trzeba oślepiać. Ej, nie widzę go. Gdzie on jest? O, on aż tam uciekł. Ale go trzeba oślepiać długo. Ja pierdzielę. Kurde, giń! O, ja pierdzielę, on jest chyba odporny, co? Jest! Okej, 8 nabojów aż. To dużo, dużo, nie powiem. Ale dobra. Na szczęście bez żadnych obrażeń się obeszło. Także chyba dobrze poszło. Campgrounds. Okej, czyli jakieś chyba do wynajęcia? W sensie ten camp to camping, nie? Czyli to takie... No wiecie, o co chodzi. <laughs> Teraz nie chce mi się bawić w tłumacza w tym momencie. Ale jest Elderwood. Okej. Także jesteśmy w dobrym miejscu. Komórka.
Barry?
Al, the porch is covered with birds. They've got all Hitchcock on me.
Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door.
What am I, crazy?
Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on.
Dokładnie, to jest Barry. Najważniejsze, żeby nie zgasły światła. Dobra, moi drodzy, to może pogramy jeszcze kawałek? Niech będzie. Filmy z Alana Wake'a nie ważą aż tak dużo, więc może niech będzie. Pograjmy jeszcze chwilę.
I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods.
No, to najważniejsze, że z lasu właśnie wyszliśmy. Dobra.
I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster, and the headlights were a welcome bonus.
Znajdź klucze do garażu, okej. Tu mamy jakiś maszynopis. Dobra, gdzie mogą być klucze? Tu jest amunicja, spoko. Tu nic nie ma. W męskim kiblu podejrzewam będą klucze, ale to jest taka moja teoria. <laughs> And... Coś tu wyskoczy jak nic. Mamy tu save pointa. O, są klucze, dobra. O!
A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies.
Okej, moi drodzy, myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć odcinek, także mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz, no i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z Alana Wake'a. Na razie!